Wszystko tutaj do siebie pasuje. <laughs> To jest ten moment, na który czekaliście. Tolkien schodzi z półek. Jeszcze nikt do tej pory nie wydał Tolkiena w tak wielu tomach, tak kompleksowo, tak zgrabnie, jakościowo i żeby wszystko do siebie pasowało jak wydawnictwo Zysk. Silmarillion, Hobbit, Władca Pierścieni z tłumaczeniem niestety Łozińskiego, ale poprawionym. Niedokończone opowieści Śródziemia i Numenoru. Opowieści z Niebezpiecznego Królestwa. Biografia Tolkiena autorstwa Humphreya Carpentera i grafika na tej okładce to jest... To jest najlepsza grafika w całej serii. To już jest naprawdę dla srogich freaków natura Śródziemia. Analiza takich szczegółów tego świata, że to już zakrawa o absurd. Coś, za co jestem ogromnie wdzięczny. Myślę, że każdy fan Tolkiena w Polsce się z tego niesamowicie cieszy. Historia Śródziemia po raz pierwszy przetłumaczona na język polski ukazuje się sukcesywnie. Jest już raz, dwa, trzy, cztery, pięć tomów. Złoto, że Zysk w ogóle to wydaje. Tutaj mamy trzy rzeczy, które są z innej bajki, bo to nie Śródziemie, więc kolorystycznie inaczej. Łazikanty, listy Świętego Mikołaja. Cudowna rzecz, Tolkien pisał listy jako Święty Mikołaj do swoich dzieci. I Pan Błysk. Wypada też wspomnieć o wydaniu specjalnym z ilustracjami Silmarillionu i zbarwionym brzegiem. To w takim ogromniastym skrócie. Jeżeli macie pytania o konkretny tytuł albo cokolwiek innego, to śmiało pytajcie.